Na bazie twórczości Karola Wyszyńskiego. Pamiętniki Magicznych Oczu.
dwudziestego drugiego wrzesień. Drogi pamiętniczku, zostaliśmy jeszcze na jeden dzień w Bliźniaczej Górze, gdyż udało nam się znaleźć zlecenie na eskortę innej karawany. Wyruszamy jutro. Co prawda trasa nie prowadzi do Rybnicy, ale nie zostanie nam dużo drogi do pokonania. Poza tym to zawsze jakiś grosz wpadnie do kieszeni. Wykorzystując czas, który nam został, postanowiliśmy skorzystać z tutejszych atrakcji, z których jeszcze nie mieliśmy szansy spróbować. Udaliśmy się na tutejszy targ, aby obejrzeć aktualne oferty. Przechodząc obok stoiska z bronią, ujrzałam parę pięknie przyozdobionych sztyletów. Zagięte ostrze zaostrzone z jednej strony, wykonane z wzmocnionej stali. Wzdłuż grzbietu grawerowany był motyw liści. Pozłacany jelec od ostrej strony ostrza był zagięty w dół, w celu ochrony palców, a od tępej strony w górę. Rękojeść, która również była lekko wygięta w przeciwną stronę niż ostrze, pokryta była jasnym drewnem. Bardzo mi się spodobały, więc spytałam sprzedawcę, jaka jest cena. Odpowiedział, że dwadzieścia pięć złotych monet, cena mnie przytłoczyła. Miałam wystarczającą ilość pieniędzy, ale w ten sposób prawie nic by mi nie zostało. Musiałam więc zrezygnować, wolałam zostawić sobie pieniądze na czarną godzinę, poza tym moje aktualne sztylety są w zupełności wystarczające. Przez resztę dnia korzystaliśmy z tego, co mogła zaoferować Bliźniacza Góra, a na koniec dnia wzięłam wielką relaksującą kąpiel.